Dobry, witam w nowym vlogmasie. Ja nieumyta, tak jak prosto wstałam z łóżka, nawet jeszcze włosów nie przeczesałam, ale zaspaliśmy. Musiałam zadzwonić do dziadka, żeby odwiózł Olka do przedszkola, bo nie wyszykowałabym ich w pół godziny. Pierwszy raz zaspaliśmy w ogóle od września, ale mała mi nie chciała za bardzo spać w nocy i od chyba wpół do czwartej do piątej ją nosiłam na rękach i odkładałam do wózka i brałam tu na klatę i ona nie chciała spać. I jak mi zadzwonił budzik, to go wyłączyłam i poszliśmy spać, więc trudno, dziadek go zawiózł, a mała je śniadanie. A ja jak zwykle, jak Wojtek jest w pracy, to zaczynam dzień od ogarniania i ogarnę trochę chatę, bo jest syf, bo żeśmy wczoraj robili te pierniczki do późna, więc muszę trochę poogarniać. Przebiorę się pewnie tylko, wieczorem się umyję, bo mała śpi tyle, że na drzemce, żebym się zdążyła tylko umyć, pewnie nic więcej nie zrobić, a jest bajzel na chacie, więc ona je, a ja biorę się za ogarnianie i się przebieram i zaczynamy ten dzień. Mała śpi. Męczyłam się z nią chyba 40 minut, żeby ją uspać. Stawiam, że to znowu ząb. Nie mogłam jej włożyć do wózka, więc daję jej gdzieś 30 minut, a ja zdążyłam tylko pogarnąć tu w pokoju, coś tam pozbierać. Więc lecę szybko pozbierać dalej, żebym miała chociaż trochę pogarnięte, zanim będziemy musiały iść po Olka, bo czekam na paczkę i będę prawdopodobnie musiała nagrać Instastory, jak przyjdzie ta paczka, więc po południu będzie trochę pracy i chciałabym wyciągnąć w końcu te ozdoby. Mam nadzieję, że się uda. Dobra, lecę, bo naprawdę mam pewnie 30 minut max. Otwieramy kalendarz, bo widzę, że cię tu korci, żeby tu zajrzeć. Czekaj, o, teraz mama zwali. Dobra, otworzyłam najpierw. <gasps> Czekoladowa, widziałaś to? O nie, jeszcze takiej nie próbowałam. Herbatki. Zaraz mi ją zwalisz za łóżko. Ty ją byś zjadła, nie? Co tu pisze? O, nie zgadzam się do końca. Dobra. Chciałam... O, zwalisz mi zaraz. Chodź, zrobimy herbatkę i coś do jedzenia, nie? Już wszystko jedno, tylko otwieram. Ojej, wiem, żebyś chciała, ale rozwalisz. Dobra, idziemy zrobić herbatkę. O, ale czysty piekarnik, ktoś smarował. Dobry pierniczek. Ciekawe, czy one wytrzymają.
Ogóle to tak, żeby je na choinkę powiesić, dlatego chciałam dzisiaj zrobić drugą partię. To już tu powywalał coś. <laughs> Pyszny masz? Pokaż. Nieudoktorowany jeszcze. Woda się gotuje, a księżniczka się rozwaliła. I co mam teraz zrobić? Muszę iść. Mogę iść? Na rąsiach, nie? No właśnie. Co ty kaszlesz? Dobrze, na rąsiach. Idziemy. Jaki masz fryz? Ej, może by kitkę z tego zrobił, co? <laughs> Ojoj. Czapkę założymy, to się uliżą. Ale kitkę już by mógł zrobić, nie? Oj, dobrze, no robią się frytki, tak? Nie? Bo trzeba iść po brata. Tobie nie przeszkadza, nie? Frytki dobre. Nie no, żartuję, ale chcę jakieś zrobić placuszki po południu ziemniaczane, bo ile można jeść frytki, ale naprawdę nie mam czasu, bo za 20 minut musimy wyjść po niego. A ja nawet nie zdążyłam wyczesać sobie brwi, ani się przypudrować, albo cokolwiek zrobić ze sobą. Więc znowu pójdę jak ten po niego. A, i ta herbatka, powiem wam, dziwna strasznie. Nie wiem, chyba nie dla mnie herbata o smaku czekolady, no ale wypiję. Ładnie pachnie i w ogóle, ale nie wiem, dziwnie. Wróciliśmy i ja nie pomyślałam, w ogóle piję tę zimną herbatę i jest niedobra, jakaś zimna, fuj. Myślałam, że jest ciepło, a nie wzięłam małej żadnego śpiworka ani kucyka, ubrałam jej rajstopy, grube spodnie i musiałam zdjąć swój szalik i jej <laughs> założyć, bo było naprawdę zimno. I mimo, że pokazywało mi 2 stopnie, to było odczuwalne chyba dużo mniej. Więc trochę żeśmy zmarzli, ale dotarliśmy i mała płakała pół drogi w wózku, więc to lepiej niż całą, nie? Nie zmarzać, mama da szalik od siebie, prawda? Zawinęłam jej ten komin mój na nogi. Było, nie? Kocyk. Nawet lepiej, bo się nie ściągało.
Kalendarze.
Idziemy otworzyć kalendarze. Ciemno tu strasznie.
Kalendarz.
Kalendarze.
Kalendarze.
Czekaj, po kolei, po kolei, po kolei. Poczekaj, piątka. Sam chcesz? Czekaj, to ja Mimisi poszukam. Mimi, zobacz, poczekaj. Tu jest piątka. Tu. No, sam. Otwieraj. Pomóc?
Nie. Nie mogę.
No to daj pomogę. To trzeba podważyć paluszkiem, no.
Proszę. O. Co to za kształt jest? Pokaż. Co to jest? Co to? Konik jakiś chyba. Konik. Poczekaj, drugi, teraz Mimi, tak? Jeden. Mimi, piąteczkę. Tu jest piąteczka. Poczekaj, bo tu Mimi trzeba otworzyć, bo jej będzie przykro, że ona nie ma. O, ale ma ładną, reniferek. Zobacz, jaki ładny. Widzisz? Mimson. Czekoladkę, co tam znalazłaś? Nusia. Proszę. Reniferka. Niam, niam. Ale brudna jesteś. Trzeba się przebrać znowu. 35 raz dzisiaj. Nie? Który raz się dzisiaj przebieramy? No. No ale chciałaś mama dać czekoladkę, to masz, nie? Na chwilę przyszłam, żeby do Was pogadać, ale dzieciaki tu biegają, także Olek się patrzy, o co chodzi, czemu mama gada do telefonu. Ale dzisiaj jest taki dzień, że po prostu jest 17, a ja mam jeszcze mnóstwo pracy do ogarnięcia, mnóstwo. I koleżanka mi napisała, że podziwiam Cię, że ogarniasz. No nie zawsze, nie do końca ogarniam. Wojtek przyszedł z pracy, zjadł. Olek! Powiesiliśmy pranie, zrobiliśmy milion innych rzeczy i w ogóle... No i muszę iść po paczkę, bo oczywiście kurier nawet nie spróbował jej doręczyć, tylko zostawił kolejny raz w punkcie. A byłam cały dzień w domu praktycznie, tylko byliśmy po Olkach chwilę, a miał być od 15:45, a 15:45 dostałam SMS-a, że paczka została zostawiona w punkcie. Także podejrzewam, że nawet się nie pofatygował tutaj. Więc nie dość tego, że nie mam czasu już na nic, to muszę iść po paczkę. I muszę nagrać story właśnie z tą paczką, przygotować to story, pociąć sobie na minutowe filmiki. Zanim to zrobię, to się ogarnąć trochę, <clears throat> bo się dzisiaj rano tylko przebrałam. I jeszcze być może nagrać jeden filmik włosowy, nie wiem, jak ja to zrobię. I później jeszcze zmontować tego vlogmasa. I kolejny dzień mówię, że wyciągamy ozdoby i pewnie nie wyciągniemy, ale Wojtek i tak musi iść do piwnicy, bo jutro są Mikołajki, więc jeszcze musimy pewną rzecz spakować. Idę po tą paczkę, bo nie zdążę nic zrobić. Pewnie i tak skończę gdzieś o 23 albo później. I chciałabym jutro nie zaspać do przedszkola.
Dobra, Wojtek pojechał po paczkę, bo oczywiście nie sprawdziłam i kurier nie dość, że jej nie dostarczył, to jeszcze wrzucił ją daleko w punkt do Żabki. Nie sprawdziłam ulicy, a okazało się, że wrzucił daleko, a ja szukam jakichś takich ozdób, świątecznych dodatków do nagrywek produktów. I przyjdzie mi paczka, to będę działać, a Mimson mi tu pomaga. To muszę wymienić baterię jeszcze w lampkach. I jest 17. Nie? Czekam na Wojtka, żeby mi przywiózł tą paczkę i stwierdziłam, że wypiszę sobie, co mam zrobić. I ograniczę to do minimum, co muszę dzisiaj, bo jest pół do szóstej. Mała się już kładzie na podłodze i jest zmęczona. Co masz, długopis z Spidermanem? Także ograniczam to do tego, do czego muszę. I słyszę ich już, że idą z moją paczką, więc zaraz się biorę za robotę, ogarnę się najpierw. Mimson, nie zjadaj papieru! Ble! Nie wypisałam listy nawet, nie zdążyłam. I ja się muszę z wami niestety dzisiaj pożegnać. Pewnie będzie krótki vlogmas, bo tak naprawdę pół dnia byłam sama z dzieciakami, z małą, a pół dnia pracowałam, a już jest późno i tak nie zrobiłam wszystkiego, co miałam zrobić, ale zrobiłam to, co muszę, więc jeszcze czeka mnie przerabianie materiału, który nagrałam i montowanie tego vlogmasa. I jeszcze będziemy pakować może prezenty, ale już nie będę tego nagrywać, bo będzie późno, także do jutra. Wojtek poszedł do małej, a ja skończyłam pakować prezenty. Okazało się oczywiście, że nie mamy przezroczystej taśmy, ale są gotowe na jutro. I jutro dzieciaki dostaną dopiero jak Wojtek wróci z pracy, także po południu chowam je do kanapy, bo nie mam gdzie indziej. Zostawimy im chyba karteczkę Gucia, że trzeba otworzyć kanapę. Innego pomysłu nie mam, bo nie mam gdzie ich schować. I lecę montować. Miałam nie dogrywać, jak pakuję, ale chociaż nagram wam efekt. Jakoś jest. Z drugiej strony jest gorzej, <laughs> dlatego położyłam tak. Lecę montować, bo już jest pół do 22.